Były sobie trzy małe prosiaczki, które postanowiły wyruszyć w szeroki, ogromny świat. Na pożegnanie mama świnka dała im trzy rady. Zanim coś zrobicie, dobrze się zastanówcie. Starajcie się być dobrymi prosiaczkami i strzeżcie się wielkiego, złego wilka. Prosiaczki pocałowały mamę w ryjek i poszły. Pierwszy mały prosiaczek szedł, szedł, aż napotkał chłopa z wozem pełnym słomy. Powiedział do niego: dobry człowieku, chciałbym zbudować sobie domek, nie dałbyś mi trochę słomy? Chłop dał mu słomę i mały prosiaczek zbudował sobie domek.
Ze słomy.
Drugi mały prosiaczek szedł, szedł, aż napotkał drwala, który wiózł drzewo z lasu. Powiedział do niego: dobry człowieku, chciałbym zbudować sobie domek, nie podzieliłbyś się ze mną swoim drewnem? Drwal dał mu trochę gałęzi i mały prosiaczek zbudował sobie domek. Trzeci mały prosiaczek szedł, szedł, aż napotkał chłopa z wozem pełnym słomy. Pomyślał sobie: mały domek ze słomy to wygodna rzecz. Lecz mama złego wilka kazała się strzec i poszedł dalej. Szedł, szedł, aż napotkał drwala, który wiózł drzewo z lasu. Pomyślał sobie: mały domek z gałęzi to wygodna rzecz, lecz mama złego wilka kazała się strzec. I poszedł dalej. Na końcu spotkał murarza wiozącego cegły. Powiedział do niego: dobry człowieku, chciałbym zbudować sobie domek, podaruj mi trochę cegieł. Murarz dał mu cegły i mały prosiaczek zbudował sobie domek. A w lesie mieszkał wielki zły wilk, który lubił pożerać małe prosiaczki. Kiedy głodny wilk zobaczył domek ze słomy, podszedł do niego, zapukał do drzwi i powiedział: mały prosiaczku, wpuść mnie proszę. Za nic w świecie, wilku zły, nie otworzę tobie drzwi. Kwiknął pierwszy mały prosiaczek. Na to wilk warknął: będę dmuchał, będę wył, aż twój dom rozniosę w pył. Nabrał powietrza w płuca, sapnął i zdmuchnął słomiany dom. Biedny mały prosiaczek uciekał co sił w nogach. Dobiegł do domku drugiego małego prosiaczka. Na cały głos: wilk, wilk, wilk mnie goni i piszczy. Drugi mały prosiaczek otworzył drzwi drewnianego domku i wpuścił braciszka. Małe prosiaczki zatrzasnęły drzwi. Gdy wielki zły wilk dotarł do drewnianego domu, zapukał do drzwi i powiedział: mały prosiaczku, wpuść mnie proszę. Za nic w świecie, wilku zły, nie otworzę tobie drzwi. Kwiknął drugi mały prosiaczek. Na to wilk warknął: będę dmuchał, będę wył, aż twój dom rozniosę w pył. Nabrał powietrza w płuca, sapnął i zdmuchnął drewniany domek. Dwa małe prosiaczki uciekły co sił w nogach, aż dobiegły do domku trzeciego małego prosiaczka.
Piszcząc na cały głos: wilk, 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 wilk nas goni! Trzeci mały prosiaczek otworzył drzwi domu z cegieł i wpuścił braci. Małe prosiaczki zatrzasnęły drzwi. Zatrzasnęły drzwi. Gdy wielki zły wilk dotarł do murowanego domu, zapukał do drzwi i powiedział: Mały prosiaczku, wpuść mnie proszę. Za nic w świecie, wilku zły, nie otworzę tobie drzwi, kwiknął trzeci mały prosiaczek. Na to wilk warknął: będę dmuchał, będę wył, aż twój dom rozniosę w pył. Nabrał powietrza w płuca, dmuchał i wył, i wył, i dmuchał, ale domek ciągle stał. Był tak dobrze zbudowany, że wilk nie mógł go zniszczyć. Teraz wilk był już bardzo głodny i bardzo zły. Wrzasnął: skoro nie chcecie otworzyć drzwi, włażę przez komin. Ale trzeci mały prosiaczek dobrze się zastanowił. Tak dobrze, że nic go nie mogło zaskoczyć. Kiedy wielki zły wilk wskoczył przez komin, wpadł prosto do ogromnego kotła z wrzątkiem, poparzył sobie ogon i uciekł z domu w podskokach, skomląc przez całą drogę. I wiecie co? Wielkiego złego wilka nigdy już nie widziano w tych stronach, a trzy małe prosiaczki żyły długo i szczęśliwie.
Szczęśliwie.
Baju, baju bez ogona i bajeczka już skończona.
Ona.